Gdy szukasz wygodnej w obsłudze i funkcjonalnej płyty indukcyjnej, Electrolux E I S osiemdziesiąt dwa czterysta czterdzieści jeden SenseBoil może spełnić wszystkie Twoje wymagania. Dzięki jej elastycznym strefom grzejnym Infinite oraz praktycznym funkcjom jak SenseBoil, PowerBoost, Bridge czy Hob to Hood, szybko i łatwo przyrządzisz pyszne dania dla siebie i swoich bliskich. Płyta ma wymiary siedemdziesiąt osiem centymetrów na pięćdziesiąt dwa centymetry. Do płyty grzewczej dołączony jest przewód zasilający. Dzięki technologii SlimFit to jedna z najcieńszych płyt indukcyjnych, jaka dostępna jest w sprzedaży na polskim rynku. Ma zaledwie czterdzieści cztery milimetry grubości. Bez problemu można zamontować ją w miejscu po innej kuchni elektrycznej lub gazowej. Do jej instalacji wystarczy blat o grubości dwunastu milimetrów w przypadku montażu płyty nad szufladami lub dwudziestu ośmiu milimetrów grubości, gdy płyta ma być zamontowana nad piekarnikiem Electrolux. Funkcja SenseBoil pilnuje wrzącej wody i zapobiega kipieniu garnków. Płyta automatycznie zmienia temperaturę, gdy woda zbliża się do punktu wrzenia, żeby gotowała się delikatniej. Dzięki temu możesz skupić się na gotowaniu i cieszyć się czystszą płytą indukcyjną. Funkcja Hob to Hood ułatwia gotowanie poprzez bezprzewodowe połączenie między płytą a okapem Electrolux. Wystarczy, że włączysz płytę, a okap uruchomi się automatycznie i dopasuje swoją moc do intensywności gotowania. Rezultat to czyste i świeże powietrze w kuchni bez wysiłku. Cztery elastyczne pola Infinite automatycznie dopasowują swoją wielkość do rozmiarów garnków i patelni, aby uzyskać maksymalną wydajność. Skorzystaj z funkcji Bridge, aby połączyć dwa pola grzejne i uzyskać większą przestrzeń do gotowania. Dzięki synchronizacji temperatury i czasu pracy sprawdzi się wtedy, gdy chcesz przygotować dania w dużych naczyniach, na przykład na płytach grillowych lub w brytwankach. Uruchom praktyczną funkcję Eco Timer, która odlicza czas do końca gotowania. Dzięki niej płyta wyłączy się automatycznie po wskazanym czasie, na przykład potrzebnym do ugotowania makaronu al dente. Prostą i szybką obsługę zapewnia elektroniczne sterowanie Direct Access. Wystarczy jedno dotknięcie przycisku, by natychmiast uruchomić płytę i wybrać precyzyjną temperaturę. Sterowanie mocą jest osobne dla każdej strefy grzewczej, by jednoczesne przyrządzanie wielu dań było jeszcze łatwiejsze.
Chcesz błyskawicznie zagotować wodę lub podgrzać patelnię do smażenia? Skorzystaj z funkcji PowerBoost, która zapewnia maksymalną moc pola grzewczego, aby przyspieszyć przygotowywanie potraw. W filmie wystąpiły akcesoria. Poznaj przyjemność gotowania, jaką daje wyjątkowo cienka płyta indukcyjna Electrolux SenseBoil E I S osiemdziesiąt dwa czterysta czterdzieści jeden. Dzięki praktycznym funkcjom jak SenseBoil, Bridge, sterowanie Direct Access oraz bezprzewodowe połączenie z okapem Hob to Hood, droga do wyśmienitego smaku jest jeszcze prostsza.